Wśród wielkich lat polskiej historii, wyprzedzających ducha swojego czasu, trzeciego maja jaśnieje niezmiennym blaskiem jako wspomnienie osiągnięć polskiej myśli konstytucyjnej. Ta pierwsza spisana w Europie konstytucja była przez lata zaborów wyrazem demokratycznych i wolnościowych dążeń, a także intelektualnych możliwości narodu polskiego.
Dzisiaj w obliczu narodowego dramatu jesteśmy razem. Różnice poglądów, wyznania nie mają dzisiaj znaczenia. Dziś jesteśmy razem, stojąc tutaj przed pomnikiem losów ojczyzny. Wobec wielkiego dramatu, w obliczu śmierci wielu ludzi, łączymy się w bólu z rodzinami ofiar i w trosce o losy osieroconej ojczyzny. W obliczu tak wielkiego dramatu, jakim jest śmierć prezydenta, najwyższego przedstawiciela polskich władz, to właśnie konstytucja dla zachowania bezpieczeństwa i ciągłości władzy powierza tymczasowe wykonywanie obowiązków prezydenta marszałkowi Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej do czasu wyborów. Dziś po stracie głowy państwa widzimy, jak ważnym aktem prawnym jest konstytucja. Reguluje nie tylko kwestie związane z władzą wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą, ale również gwarantuje wszystkim obywatelom prawo do wolności, równości i poszanowaniu praw człowieka. Szanowni Państwo, powinniśmy w tym dniu zastanowić się nad wartością święta trzeciego maja. Czym dla nas Polaków, dla naszej państwowości jest konstytucja?
Uchwalona dwieście dziewiętnaście lat temu była triumfem wartości obywatelskich i poczucia odpowiedzialności za dobro wspólnym, wspólne, jakim jest ojczyzna. Jej zapisy miały służyć mądremu i twórczemu korzystaniu z demokracji. Dziś śmiało możemy powiedzieć, że konstytucja jest osiągnięciem, z którego my, Polacy, jesteśmy dumni. Jest ona dla nas przykładem patriotyzmu oraz źródłem duchowej siły naszego narodu. Jest częścią naszej historii, o której zawsze będziemy pamiętać.
O ty dniu radosny, o ty trzeci maju, zapachniałeś kwieciem w całym polskim kraju. Zapachniałeś kwieciem najsłodszej wonności, miłością do ojczyzny i bratniej jedności.